A może kocioł peletowy? Ja jestem zdecydowanie na tak. Kotły do spalania biomasy to bez wątpienia najbardziej ekologiczne źródła ciepła. Ich bilans C O dwa wynosi zero. Dlatego są tak bardzo popularne w Europie, na świecie i przede wszystkim są bardzo popularne w Polsce. Kotły peletowe charakteryzują się wysoką sprawnością. Odpowiednie zarządzanie procesem spalania powoduje, że są to urządzenia bardzo ekonomiczne. Wiem, że cena peletów w ostatnich miesiącach była dosyć niepokojąca dla użytkowników kotłów peletowych, ale z tego co widzę, sytuacja na rynku się stabilizuje i ceny wracają do swojego normalnego poziomu. Kocioł peletowy, tak jak każde urządzenie, powinno być użytkowane według zaleceń producenta. Wszystkie informacje zawarte są w D T R C, oczywiście, ale dzisiaj chciałbym poruszyć parę kwestii, które pozwolą nam na bezproblemowe użytkowanie kotła peletowego. Ja mam na imię Sebastian, to jest nowy odcinek H T Movie. Zaczynamy! Kwestie, które dzisiaj będę poruszał, dla większości z nas są sprawami oczywistymi, ale czasami mam wrażenie, że niektórzy z nas szukają pewnych skrótów, uważają, że niektóre sytuacje można byłoby w jakiś sposób ominąć i zawsze kończy się to w ten sam sposób. Nieprawidłową pracą urządzenia. Pierwszym takim tematem jest miejsce, w którym przechowujemy pelet. Powinno być to miejsce suche, wentylowane, żeby pozbyć się wilgoci. Wilgoć to jest największy wróg peletu. Może spowodować, e, niepoprawną pracę urządzenia, a w najgorszym przypadku uszkodzenie całego układu podawania paliwa.
Podczas pierwszego uruchomienia czy wyregulowania kotła najważniejszą czynnością jest tak zwane przeważenie. Musimy podać do automatyki informację o wydajności podajnika, czyli ile podajnik byłby w stanie podać paliwa podczas ciągłej, godzinnej pracy. Oczywiście nigdy taka sytuacja nie nastąpi, ale w taki sposób określamy wydajność podajnika. W tym momencie nie będę tłumaczył, na czym dokładnie polega przeważenie, bo ta informacja znajduje się w D T R C oraz na naszym oficjalnym kanale Heiztechnik. Jesteście w stanie znaleźć filmy, które pokażą Wam, jak tą czynność przeprowadzić poprawnie. Klienci bardzo często pytają się, jaką wartość należy podać. I tutaj jest tylko jedna poprawna odpowiedź, taka jaka wyjdzie nam z przeważenia. Nie manipulujemy wartością podawanego paliwa, aby zaoszczędzić, nie wiem, zużycie paliwa, bo to nam nic nie da. A wręcz przeciwnie, zazwyczaj manipulacja ta spowoduje, że kocioł będzie spalał zdecydowanie większą ilość paliwa niż mógłby. Dlatego też do wydajności podajnika zawsze podajemy tą wartość, która wychodzi nam z przeważenia. Elementy, które musimy wyczyścić, to na pewno komora wymiennika, komora spalania, palnik. Nie zapominajmy o wyczystce w czopuchu. Raz na jakiś czas wyczystka komina. To gwarantuje nam odpowiednią pracę urządzenia. I tutaj pojawia nam się temat zetki, czyli odpowiedniego napowietrzenia kotłowni. Zawsze się zastanawiam, jak to jest, gdy klient montuje kominek, o zetce każdy pamięta, bo każdy wie, że musi być odpowiednia ilość powietrza do, do spalania. Jeżeli mówimy o kotle na paliwo stałe, tutaj już są różne historie, że nie ma potrzeby montowania zetki, że jest okno w kotłowni zawsze otwarte, że są duże jakieś szczeliny w drzwiach. Kochani, nie. Zetka jest absolutnie konieczna, żeby kocioł peletowy poprawnie funkcjonował. Więc tutaj nie ma żadnego gadania. Zawsze w kotłowni montujemy zetkę.
Żeby zetka poprawnie funkcjonowała, musimy również zadbać o prawidłową pracę wentylacji w kotłowni. Dzisiejsze kotły peletowe, które spełniają normy piątej klasy czy ekodesignu, mają niską temperaturę spalin. Bardzo często temperatura ta jest poniżej stu stopni, dlatego też, żeby wyeliminować problem przekwitów czy nieodpowiedniego ciągu kominowego, zalecane są wkłady stalowe. Każdy użytkownik kotła peletowego kojarzy bardzo charakterystyczny element w układzie podawania paliwa, a mianowicie elastyczny przewód, który łączy podajnik paliwa z palnikiem. Ale nie każdy wie, do czego tak naprawdę ten element służy. Oprócz tej podstawowej funkcji, czyli podawania paliwa między podajnikiem a palnikiem, jest to również bezpiecznik. Jest to bezpiecznik, który podczas tak zwanej cofki uniemożliwia zapalenia się paliwa w zasobniku. Słuchajcie, sama wymiana łącznika nie spowoduje wyeliminowanie problemu. Tak jak w urządzeniu elektronicznym, jeżeli bezpiecznik nam się przepali, to samo przelutowanie bezpiecznika też nie spowoduje, że urządzenie będzie funkcjonowało poprawnie. Musimy wyeliminować przyczynę, dlaczego ten bezpiecznik w ogóle reaguje. I tutaj są trzy powody, dlaczego ten łącznik może się przepalić. To jest, to są te trzy kwestie, o których rozmawialiśmy przed chwilą, czyli czyszczenie kotła, czyli mamy nieodpowiednio wyczyszczony kocioł lub palnik, brak ciągu kominowego lub brak napowietrzenia kotłowni. Jeżeli nam się przepali łącznik, pamiętajmy o tych trzech rzeczach, czyli jeszcze raz czyszczenie kotła, ciąg kominowy i napowietrzenie kotłowni. Kolejną bardzo ważną kwestią jest odpowiednie zabezpieczenie temperatury na powrocie na poziomie pięćdziesięciu pięciu stopni. To gwarantuje nam przedłużoną gwarancję oraz odpowiednie spalanie, odpowiednią pracę kotła.
Mamy dwa sposoby na prawidłowe zabezpieczenie temperatury na powrocie. Pierwszym sposobem, chyba najczęściej używanym przez naszych instalatorów, jest tak zwana pompa przewałowa, pompa kotłowa. Montuje się pompę na bypassie między zasilaniem a powrotem. Czujnik przylgowy montujemy na wejściu do kotła. Nasza automatyka wtedy pilnuje, żeby temperatura, która wraca z instalacji do kotła, była na poziomie pięćdziesięciu pięciu stopni. Kolejnym, kolejną możliwością jest zastosowanie zaworu termostatycznego o stałej nastawie na poziomie pięćdziesięciu pięciu stopni. Samo zastosowanie zaworu mieszającego nie gwarantuje nam zabezpieczenia temperatury na powrocie. Podwyższy nam tą temperaturę, ale daje cały czas możliwość manipulacji wartością, jaka ta temperatura do kotła będzie wracała. Kolejne pytanie, które bardzo często pojawia się na forach, jest to pytanie, jakie macie ustawienia na swoich kotłach? Od razu odpowiadam. Wprowadzenie nastaw innego użytkownika do swojego kotła nie daje nam żadnej gwarancji, a wręcz jestem pewien, w żaden sposób nie spowoduje, że nasze urządzenie będzie praco-, pracowało poprawnie. Każda instalacja, każdy dom to jest temat indywidualny i zawsze musimy zestroić źródło ciepła z, z instalacją w sposób indywidualny. I nie ma tutaj żadnego złotego środka, nie ma nastaw uniwersalnych, które będą pasowały do każdego urządzenia, bo gdyby tak było, to kocioł byłby już wstępnie, nawet nie wstępnie, w sposób idealny wysterowany w fabryce. Ale tak nie jest, dlatego musimy zawsze pamiętać o tym, żeby nasze urządzenie montowała osoba, która została przeszkolona przez nas, została przeszkolona w ustawieniu naszego urządzenia, żeby pomóc zestroić kocioł z instalacją. I właśnie w tym miejscu chciałbym zaprosić wszystkich instalatorów, którzy jeszcze z nami nie współpracują, do wejścia na stronę w w w kropka heiztechnik kropka p l, zakładka Kontakt, znaleźć numer do naszego regionalnego doradcy techniczno-handlowego, wykonać telefon lub napisać mail. Doradcy pomogą zapoznać się z pełną ofertą handlową, zaproszą na odpowiednie szkolenia, po których będziecie w sposób prawidłowy dobierać oraz montować nasze urządzenia. Dlatego zapraszamy Was do naszego zespołu, do H T Team.
Kocioł peletowy, jak każde urządzenie mechaniczne, przynajmniej raz w roku powinno mieć przeprowadzony przegląd techniczny. Dlatego też zachęcamy wszystkich użytkowników do cyklicznego i systematycznego serwisowania naszych urządzeń. Pamiętajcie, że zawsze w okresie wiosenno-letnim od kwietnia do dwudziestego sierpnia jest zawsze promocja na prace serwisowe. Tematy, które poruszyliśmy w dzisiejszym odcinku, to taka podstawa, taka baza informacji, którą powinniśmy znać, jeżeli chcemy dalej rozmawiać na temat urządzeń na biomasę. Jest to taki punkt wyjścia do dalszych rozmów. Dlatego mam nadzieję, że udało mi się przekazać w sposób czysty i klarowny te podstawowe informacje i że będziecie chcieli dalej posłuchać na temat urządzeń peletowych. Na dzisiaj to już wszystko, dlatego też jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę o polubienie tego odcinka, proszę o subskrypcję naszego kanału. Zachęcam do polubienia naszego fanpage'u na Facebooku oraz Instagramie i do oglądania kolejnych odcinków. Dzięki wielkie, do zobaczenia, wszystkiego dobrego, cześć!